Po kryzysie większość relacji nie rozpada się przez zdradę, nie przez jedną kłótnię, nie przez brak uczuć. Rozpada się przez pierwszą rozmowę, która miała wszystko naprawić. To właśnie ta rozmowa najczęściej pogarsza sytuację, cofa relacje, niszczy resztki zaufania. Dziś pokażę Ci, jak przeprowadzić pierwszą rozmowę po kryzysie, żeby jej nie zniszczyć. I dlaczego dobre intencje to za mało. Jeśli jesteś po trudnym konflikcie, zostań do końca. To jest drugi film serii Odbudowa komunikacji po kryzysie na kanale Relacyjne Kody. W pierwszym materiale mówiliśmy o tym, co zrobić bezpośrednio po kłótni. Dlaczego nie rozmawiać na gorąco? Czym jest zdrowa pauza? Jak nie karać ciszą? Dziś robimy krok dalej. Skupiamy się na momencie, w którym rozmowa wraca. Pierwsza rozmowa po kryzysie nie jest zwykłą rozmową. To moment, w którym obie strony są ostrożne, napięte, czujne. Mózg skanuje, czy to bezpieczne? Czy znowu zostanę zraniony? Czy muszę się bronić? Dlatego jedno zdanie za dużo może cofnąć relację o tygodnie. Najczęstszy błąd po kryzysie to potrzeba wyłożenia wszystkiego. Ludzie mówią, musimy być szczerzy. W końcu porozmawiajmy. Nie chcę niczego ukrywać. Ale szczerość bez regulacji jest przemocą emocjonalną. Nie każda prawda jest do powiedzenia w pierwszej rozmowie. Celem tej rozmowy nie jest rozwiązanie problemu, ustalenie winy, zamknięcie tematu. Celem jest tylko jedno: odbudować minimalne poczucie bezpieczeństwa. Jeśli tego zabraknie, żadna kolejna rozmowa nie będzie miała sensu. Zanim usiądziesz do rozmowy, zadaj sobie pytania. Czy potrafię słuchać bez obrony? Czy umiem mówić bez oskarżeń? Czy jestem gotów usłyszeć coś trudnego? Jeśli nie, to jeszcze nie jest moment. Bezpieczna rozmowa po kryzysie ma prostą strukturę. 1. Nazwanie intencji. 2. Nazwanie granic. Trzecie. Nazwanie emocji. Czwarte. Brak rozwiązań. To brzmi banalnie, ale działa. Są zdania, które odbudowują bezpieczeństwo. Na przykład: nie chcę cię przekonywać, chcę zrozumieć. Nie musimy dziś nic ustalać. Te zdania uspokajają układ nerwowy. Są zdania, które cofają relacje natychmiast. Bo ty zawsze musisz zrozumieć. Ja bym tak nie zrobił. Pierwsza rozmowa to nie jest sąd. Jeśli rozmowa zaczyna eskalować, podnieście ton, pojawia się obrona, wracają stare tematy. To nie znaczy, że relacja jest stracona. To znaczy, że rozmowa jest za wcześnie. Przerwanie rozmowy to nie porażka. To kompetencja relacyjna. Zdanie zatrzymajmy się. To za dużo na teraz.
Chroni więcej niż dalsze mówienie. Pierwsza rozmowa po kryzysie nie naprawia relacji. Ona tylko sprawdza, czy relacja ma jeszcze bezpieczną przestrzeń. W kolejnym materiale pokażemy, jak odbudować zaufanie krok po kroku. Jeśli chcesz przechodzić kryzysy bez niszczenia relacji, subskrybuj kanał Relacyjne Kody. Napisz w komentarzu, czego najbardziej boisz się w pierwszej rozmowie po konflikcie.